Mamo, wydaje mi się, że ktoś ukrywa się w łazience w domu. Co mam zrobić?
Julie, nie martw się, zaraz przyjdę. Kto do diabła chowa się w łazience? Och, to tylko balon.
To niemożliwe. Widziałam wyraźnie jakąś osobę wcześniej. Na pewno się schowała. Jak mogli tak po prostu zniknąć w powietrzu?
Dobrze, przyjrzę się uważnie.
Znalazłam. To pewnie znak w kształcie człowieka, który zrobił tata.
He? Julie, paliłaś papierosa?
Jestem dzieckiem. Jak mogłabym palić papierosy?
To pewnie tata wyrzucił to po tym, jak zapalił papierosa. Julie, chodźmy na zewnątrz wyrzucić śmieci.
Mamo, naprawdę ktoś ukrywa się w domu. To bardzo przerażające.
Julie, od teraz za każdym razem, gdy wrócisz do domu, musisz sprawdzać zamek w drzwiach.
Mamo, a co jeśli ten zły człowiek znowu przyjdzie do naszego domu?
Jeśli on przyjdzie znowu, na pewno chwycę tę piłę łańcuchową i będę z nim walczyć do końca.
O nie, to bardzo przerażające. Uciekaj.
W ten sposób on już nigdy się na to nie odważy.
Mamo, jesteś super, ale czy trzymanie piły łańcuchowej nie jest dla ciebie zbyt niebezpieczne?
On jest fałszywy. Moją jedyną intencją było przestraszyć złodzieja.
Wow, mamo, jesteś genialna!